To jedyne w swoim rodzaju miejsce. Niezwykłości natury są tu na porządku dziennym. Czasu na dogłębne poznanie tego niezwykłego miejsca jest coraz mniej.
Kurde. Banany miały być tam. A tu brugmansy.
Ty miałeś te brugmansy. Ale one przy ścieżce to źle.
A banany?
Banany źle posiadka.
Ale one są wysokie.
No.
Tam trzeba zacząć. Pomyliłem dziury. No nic. To będzie pierwszy tu. Jednak warto było zimować w doniczce. Zobaczcie, jak ładnie ukorzenione. Baja.
Statyw to się giba. Siemano. Knypek się kurczy, bo wiecie, starość jest coraz mniejsza. Także to jest jeden z mniejszych bananów moich i zobaczcie, sezon zaczynam już z takimi liśćmi. Jakim cudem, no jak, jakim cudem? Takim, że się ma szklarnię, jak ktoś nowy jest. I przez zimę się grzało. Nie oszczędzało z podlewaniem. Łóżko mam, wiem, brzydkie takie, muszę je rozebrać do dna i coś z tym zrobić. Ale mniejsza o to, robi się porządki, Jola tam coś sadzi. I oczywiście co będzie? Na sto procent spali listki. Częściowo, chyba że przez szklarnię tam sporo wpada słońca, może się nie przypali. Ale jak widzicie, pierwszy posadzony, udało się. Bardzo późno, to jest pierwszy raz, jak tak późno sadzę maureli. Co ja tam za ziemię dawałem? To ukorzeniałem paulownię, ale zmarzło, że nie schowałem, to mi ziemia została taka pięćdziesiąt procent hmm, chyba ziemi z dziadkiem albo mastery i pięćdziesiąt tej mojej ziemi, czarnoziem tu jest. I obornika trochę dałem, znaczy to nie, to jest, co ja mówię, kompostnik. O, tam mam kompostnik. Tutaj wiecie, jak to z kompostnika syf i malaria, ale w większości się nadaje. Naprawdę jest spoko, tam czasem się wyjmie jakieś śmieci, wiecie jak to bywa, jak się w kompost wrzuca różności. No, jajeczka, dużo jest w kompoście tych, Jola, mówisz, skorupek, ale dobrze, bo to nawóz. No i to co, to na tyle na tą chwilę. Także kupujcie te bananki, są warte, dosyć łatwo się uprawia, wystarczy je dobrze przesuszyć. Oczywiście uprawię wszystko na moim kanale stalewiakowym, wystarczy wpisać maurelli przez dwa i na końcu jedno l, bo ludzie mylą. Stalewiak i macie od A do Z uprawę. Ja już się chyba z maurelasami bawię z osiem dziewięć lat. Jola flaminga chciała i ma. Fajny.
I orła.
Orze, orła cień. Zobaczcie, jaki orzełek, kurde. O. Orzełek. Czy co to jest? Nawet nie wiadomo. Ale ta. Ale to jest fajne, kurde. O. Takie coś. To co? Pierwszy stoi. Jak widzicie. Jola łazi, tylko podlewa teraz. I to byłoby na tyle na tym w pierwszym wstępie. Potem zaczniemy następne sadzić. Oczywiście filmioki będą. O liliach by się przydało nadrobić, bo ładne porosły. Cały czas cisną. Na razie.